Koledzy, następne wysyłki. Tu już naszykowane. Jeszcze muszę 6 kartonów zapakować. Też kolego wszystko zapakowane. Każdy dostanie specjalny plan, co kiedy stosować. Moje naturalne produkty. Moje naturalne produkty także są super i dla ludzi. Między innymi KAMIKAZE. Mój tata też to bierze. Jedna łyżeczka z rana i jedna łyżeczka wieczoru. Odbudowuje mięśnie. Super energia, nie tylko dla gołębia. KAMIKAZE to jest naturalny doping, bardzo mocne. Najlepsze, co może być. I dla ludzi tak samo. Jedna łyżeczka z rana, jedna z wieczoru. Najlepiej z jogurtem też mieszać, albo z wodą naturalną. To jest moja śmietanka mojej produkcji. Wszystko prosto z mojej firmy. Kulbacki Magic Milk, oryginał. I wiele, wiele więcej produktów. Więcej informacji na telefon. Wyślij mi SMS-a. Ja każdemu odzwonię, wyślę Ci informacje o moich produktach. I cały opis. I każdy dostaje plan i pomoc. Wyślę Wam polski numer mojego ojca. Możecie się zadzwonić o poradę. Więcej informacji na polskim numerze. Tutaj polski numer mojego ojca 794 248 951. Polecam KAMIKAZE nie tylko dla gołębi, ale także i dla Was, koledzy. Siła, niesamowita siła odbudować mięśnie po stresie, regeneracja, co wspaniałego. Łyżeczka z rana i łyżeczka wieczorem. Zapraszam do współpracy, przekonaj się sam. Nie ma lepszych produktów dla gołębi i dla zwierząt. Tu są wasze wysyłki. Jutro jeszcze 6 paczków będę pakował. I dalej, i gołąbki, i dalej będę wysyłał. Jeżeli potrzebuję samce i samice do rozpłodu, daj mi znać. Super cena. Starsze gołębie gotowe do rozpłodu. Pozdrowienia i do usłyszenia. Cześć koledzy. Mit Dampf. Sieht das nicht schön aus? O kolego, wybrałem tobie dwa piękne młode. Jednego Stichelbaut, a drugi Ferbart. To jest ten Ferbart. Piękny, nakrapiany. To takie piękne oko. Hältst du kurz fest? To jest ten Ferbart piękny. Piękny zbudowany.
Piękna sztuka, bardzo mi się podoba.
Danke, Elijah. Wären die anderen nur mehr wie du.
Zaraz będzie wysłany. W Polsce aktualnie nie przyjmują gołębi na poczcie, ale ja mogę dalej wysyłać. Fajnie, to jest ten Stichelbaut. To jest ten Stichelbaut.
Du hast es dir doch nicht anders überlegt.
Aber ich doch.
Piękna sztuka.
Nur Elijah. Er ist so moralisch.
Du machst das Richtige, Mutter.
Du verstehst, was das bedeutet, nicht wahr? Der Zauber, den ich heute sprechen werde, wird euch Geschwister zu einer Einheit verbinden.
Tu są obydwa razy.
Ich verstehe. Dann bin ich bereit.
Rodowody też gotowe. Wszystko picobello.
Mach eine Versprechen vollständig.
Tak jak się należy. Pozdrowienia i do usłyszenia. Cześć koledzy. Praca, następne wysyłki szybko. Rano wysłałem, teraz jeszcze znowu szybko domówili. Klenica 66 133. Zaraz będzie kurier, muszę się streszczać. Mysłachowice 32 543. Gołąbki już też są naszykowane. Radom 26 600. Tutaj rodowody. Już gotowe. Aleksandrów 26 337. Szczecin 70 892. Zapraszam do współpracy, ja muszę się streszczać. Teraz wysyłki gołębi i produktów bezpośrednio na was adres. Mimo że poczta nie przyjmuje, ja wysyłam non-stop. Moi kurierzy jeżdżą po całej Europie. Pozdrowienia i do usłyszenia. I do Australii, i do Ameryki też wysyłam. Cześć. So, następne wysyłki. Wczoraj poszły, przedwczoraj, to dzisiaj następne. Piotrków Kuj 88 230. 56 410 Dobroszyce. Dla supermistrzów. Barwice 78 460. Lukowica 34 606. Słopnice 34 615.
Fettelschoss 53 560 Niemcy. Dla supermistrza Niemiec. O, tu moich braci z Litwy. Domejkawo Sen Kauno Raj 54 354. O. Dla mistrza narodowego Litwy i dla jego przyjaciół. I tutaj jeszcze mam dla kolegi supermistrza Polski Lipie 42 165. Oryginalne produkty tylko w firmie Kulbacki. Moje oryginalne produkty z mojej firmy. Muss nur halten. No koledzy, następne wysyłkę gołębi i produktów. Sulechów 66 100. Następne Świece 86 100. Następne 39 200 Dębica. Pierwsza wysyłka gołębi produktu już poszła, teraz druga. Słowensko 08276, Słowacja. Specjalna wysyłka od supermistrza Polski Stróża 23 206. Góry. Tak. I jeszcze gołąbki. Zaraz przyjedzie kurier. Mimo że poczta w Polsce nie przyjmuje gołębi już, ja wysyłam non-stop dalej. Prosto na wasz adres zamieszkania. Ręczno 97 510. Piotrków Trybunalski. Pełno hodowców odbierają na miejscu. Pozdrowienia i do usłyszenia. Cześć. Wspaniałe produkty dla wspaniałych hodowców. Super produkty życia firmy Kulbacki. Bogatynia 59 920. Dla mistrza Bogatyni. Super mistrz. Kościerzyna 83 400.
Pecowska Nowa Wes 08256. Słowacja. Supraz 16030. Chocz 63 313. Hankesbüttel, Niemcy 29 386 dla mistrza Niemiec. Poddebice 99 200. I Gniewkowo 88 140. Zapraszam do współpracy, produktor super, hodowcy zadowolone, mają świetne wyniki, pełno młodych, zdrowe, trenują po 3-4 godziny dziennie. Zapraszam do współpracy. Cześć koledzy. Bye.